L ukośnik koronawirus.
Dziś w T V P Kultura. O piętnastej trzydzieści pięć przy fortepianie Młodzi Wirtuozi. O szesnastej czterdzieści pięć poszukiwania rękopisu Mazurka Dąbrowskiego. A od siedemnastej w głównej roli Platon. Jeszcze dziś w T V P Kultura. Bieda, niepewność i poczucie niespełnienia. Pierwsze miesiące pobytu Fryderyka Chopina w Paryżu.
Nawet nie mogę mówić moim własnym językiem.
Historia odkrywana współcześnie przez młodą pianistkę.
Świetna płyta. Gratuluję.
Spektakl teatru telewizji oparty na nieznanych szerzej faktach z życia polskiego kompozytora.
Konserwatorium odmówiło mi koncertu.
Fryderyk.
Przecież muzyka jest językiem wieczności.
We wtorek o dwudziestej trzydzieści.
Kamerdyner?
Władca absolutny traci władzę nad własnym ciałem.
Widziałem wiele takich przypadków. Żaden nie zakończył się gangreną. Widać, jak słońce powraca. Świt, piękno, młodość.
Ostatnie dni Króla Słońce w filmie Śmierć Ludwika czternastego.
Jeszcze nie pora na ostatnie namaszczenie.
W środę o dwudziestej trzydzieści.
Co musi
T V P Kultura poleca.